Siemaneczko, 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 drodzy widzowie. Witam Was serdecznie na odcinku specjalnym, e, który dzisiaj właśnie teraz nagrywam. A mianowicie chodzi o to, żeby wyjaśnić sytuację z boską szałwią, yy, przepraszam, z, yy, z boską palmą, A K A, A K A Boski Szczurkiem, tak? <laughs> Słuchajcie, coraz więcej osób wysyła do mnie wiadomości, pisze do mnie komentarze i tak dalej, i tak dalej. Piszecie widzowie komentarze, piszecie do mnie wiadomości prywatne. Dlaczego zabroniłem Boskiej Palmie nagrywać filmy o uniwersum tutaj w Kambodży? Słuchajcie, e, zaraz do tego wszystkiego się odniosę, ale pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zostawić komentarz, żeby zostawić subskrypcję, bo słuchajcie, takie odcinki specjalne też będą się pojawiały. Jest to nagrywane na zasadzie podcastu, także zaraz, słuchajcie, tutaj zobaczymy, co u Boskiej Szałwi, aka Szczurku, sz-, Szczurze Bożym, <laughs> co tam u niego słychać, bo słuchajcie, ogólnie jest do wyjaśnienia kilka kwestii. Także zapraszam Was serdecznie na film. Nie będzie to zbyt długi film. Weźcie sobie tam gdzieś popcorn, nalejcie sobie coli, rozsiądźcie się w fotelach i posłuchajcie, co na ten temat ma do powiedzenia ośmiornica. Zanim przejdę do tego, co mam po-, do powiedzenia, przejdźmy jeszcze na kanał Boskiej Szałwi. Jak możecie zauważyć, Boska Szałwia aktualnie jest pozamiatany. Słuchajcie, wyświetlenia rzędu trzystu, wyświetlenia rzędu czterystu, wyświetlenia rzędu czterystu osiemdziesięciu, wyświetlenia rzędu czterystu i tutaj tysiąc pięćset. Brawo, brawo, brawo. <laughs> Także słuchajcie, Boska Palma jest pozamiatany. Dlaczego pozamiatałem Boską Palmę? Hmm, niech się zastanowię. Słuchajcie, ogólnie nie jest to tylko i wyłącznie gdzieś tam moja, moja zasługa, ponieważ ogólnie zarząd ośmiornicy podjął decyzję, że kończy się darmowy content. Kończy się nabijanie wyświetleń na czyimś kontencie. Szczególnie tutaj, jeżeli chodzi o Uniwersum w Kambodży, ponieważ są to bardzo, bardzo cenne i bardzo drogie informacje. I żaden boski szczur, aka boska szałwia, nie będzie miał takiej możliwości, żeby zarabiać gdzieś tam na boku pieniądze. Także słuchajcie, e, zarząd podjął decyzję o tym, że trzeba zakończyć tutaj karierę Boskiej Palmy na YouTubie. E, dlatego Boska Palma wykasował wszystkie filmy związane z Uniwersum w Kambodży, związane z życiem prywatnym uczestników Uniwersum w Kambodży i takie sytuacje nie będą więcej miały miejsca. Oczywiście Boska Palma, znając jego, e, podejście do życia, e, pewnie jeszcze będzie chciał coś tam, wiecie, odpowiedzieć, coś tam jeszcze będzie chciał nagrać, żeby troszeczkę wyświetleń wpadło, ale to już nigdy nie będzie to samo, ponieważ pamiętajcie, że ośmiornica swoje odnóża ma wszędzie. Ośmiornica kontroluje wszystko, co się dzieje w uniwersum. Ośmiornica z delikatnym opóźnieniem, ale jednak zawsze podejmie wyzwanie i wyjaśni pacjenta. Także przejdźmy na chwilkę tutaj na kanał Boskiej Szałwi, aka Boskiego Szczura. Zobaczmy, co nagrywa. Jak wiecie, e, wielokrotnie w komentarzach Boska Szałwia, A K A <laughs> Szczur Boży, <laughs> wypowiadał się negatywnie o twórczości innych tutaj w uniwersum. Tymczasem zobaczmy, co Boska Szałwia, A K A Boski Szczur, sam reprezentuje swoim kontentem. Jak możecie zauważyć, jeden wielki scam. Sam do tego się przyznaje, sam pozamiatał siebie. E, więc zobaczmy, zobaczmy, co on tutaj ciekawego wymyślił. Wchodzimy na film, który został dodany siedem dni temu. Na marginesie, jak możecie zauważyć, ja w swoich filmach nie używam sztucznego głosu A I, tak jak robił to Boska Palma, ponieważ mój głos jest wystarczająco dobry, żeby po prostu wyrazić siebie i wyrazić opinię o boskim szczurze, A K A <laughs> boskiej, y, y, szałwi. Także o, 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 oj, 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 tutaj będzie się działo, słuchajcie, bo widzę, że, e, Szczur Boży wstawił zdjęcie ze swoją partnerką.
Powstrzymam się od komentarzy na temat tej oto dziewczyny, ponieważ nie jestem w stanie przypomnieć sobie teraz, czy poruszał on tematy kobiet w uniwersum. Jeżeli nie, nie będę odnosił się do tej kobiety, ale zobaczymy, co on tutaj nagrywa. Sekcja komentarzy. Wow! Poczytajmy, poczytajmy, co myślą o boskiej szałwi, a k a Szczurze Bożym, jego tutaj subskrybenci, których wystawił do wiatru, ponieważ zbudował kanał, e, na hejcie, na komentarzach, e, charakterystycznych dla swojego kanału, po czym widzów po prostu zostawił, opuścił, wykasował filmy. Teraz widzowie tego oto szamba nie mają gdzie się wyżyć, nie mają gdzie popisać, nie mają gdzie pohejtować. Także Boska Palma, yy, podejrzewam, że do końca tygodnia będziesz miał niecały tysiąc subów i tego ci z całego serca nie życzę. <laughs> Proszę bardzo, komentarz numer jeden. Komentarz numer jeden. Wypromowałeś się i filmy usunąłeś z Kambodży, ale żałosne. Brawo! Nic nie różni się od Kambo Uniwersum. No, panie kolego, różni się dużo, ponieważ Kambo Uniwersum jest jedyne w swoim rodzaju. To kanały typu Boska Szałwia oraz tym podobne za wszelką cenę starają się wybić na tym uniwersum. Także uniwersum jest jedyne i w, w swoim rodzaju. Każdy z nas jest wyjątkowy. Doceniajcie to, widzowie, bo kanały mogą kiedyś się pokończyć. I co będziecie wtedy oglądać? Następny komentarz. Promowanie tej patologii to był błąd. Będziesz podróżował po Australii. A propos Australii. Ośmiornica podjęła decyzję, że boska szałwia, a k a. Szczur Boży, niestety w Polsce już ma przekichane. Dlatego pierwszym krokiem, jaki był, podjął decyzję o wylocie do innego państwa.
Także to nie ma tutaj co za bardzo, słuchajcie, do czego się odnieść, ponieważ kanał upadł, widzowie odchodzą, widzowie widzą, widzowie piszą. Także Boska Szałwio, jak mogłeś zrobić to swoim widzom? Co ci biedni ludzie teraz mają począć? Gdzie mają pisać ten hejt? Dlaczego nie odpowiadasz? Dlaczego już nie jesteś taki cwany? Dlaczego nie przyznasz, że to, co ci powiedziałem, ostrzegałem, to się wydarzyło, to się stało? Zobaczmy gnioty tutaj boskiej szałwi.
Zmienił. Głównie doszły te wieżowce z tyłu i zasłoniły część
O, oj, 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 ten głos to... No to ja już się nie dziwię, dlaczego boska szałwia, a k a. Szczur Boży, nagrywał z lektorem A I. No słuchajcie, ten głos, on brzmi, jakby miał jedenaście lat.
budynku. Idziemy do what is that? Modern Art Museum, Muzeum Sztuki Nowoczesnej zobaczyć,
Uuu. Boska szałwia popisuje się angielskim.
a potem na film. What film we were
Dziewczyna nie chce niestety się filmować. Wie, czym to grozi, ponieważ widziała, co Boska Szałwia wyrabiał na kanale Cambo Universum.
watching.
Inside out too.
Yeah, which is... Jaki jest polski tytuł? W głowie się nie mieści. Let's
Oj, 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 boska szałwia. Chłopaku.
go. Patrzcie to, zaraz wypłynie na zewnątrz. Tylko spróbuję uchwycić.
Pie- pierwsze spostrzeżenie. Czy ten content jest lepszy od contentu Cambo Universum? Chodzi, nagrywa rzekę, nagrywa most, nagrywa dziewczynę, która nie chce się filmować. Nie wie, nie zna języka angielskiego na tyle, żeby poprawnie skomunikować się, powiedzieć, co chce przekazać, co, co powiedziała. Nie rozumie, nie wie.
Where is it? Jezus Maria, jak długo ona wytrzymuje pod wodą?
Nie wie, gdzie jest, wzywa, y, tutaj Pana Boga nadaremno.
Jakaś kaczka. Where is it?
Should be right there. But
You need to give him a chicken, then he's gonna come.
it could be swimming underwater.
Maybe it died.
No, it cannot.
Także słuchajcie, ja nie potrafię tego gniota oglądać.
I don't see
Jedziemy dalej.
niego, bo zawsze tutaj w nocy szedłem. Wygląda jak plątanina kabli trochę. Strasznie dużo się dzieje
Lata kamerą, jakby trząsł się, trząsł się ze strachu, nie wiadomo, o co chodzi.
dzisiaj tutaj. Zazwyczaj
Widocznie ośmiornica już tak samo w Australii dała znać o sobie. Chłopak jest zestresowany, chłopak jest przestraszony, boska szałwia jest skończony.
wychodzimy wieczorem. Nikogo już tutaj nie ma. Nie bardzo lubią rankiem różne aktywności robić. Tu jakieś dmuchane zwierzaki.
What is that?
Wow.
Pram parking?
Absolutely amazing.
Come check that.
Możesz się przebrać w kostium i dołączyć do parady. I don't know.
Widzowie, o co tu chodzi? Czy ty, czy ja, czy, czy tutaj jest content, który trwa dosłownie zero przecinek pół sekundy, bo jakoś, nie wiem, coś tam mi mignęło, nawet nie zdążyłem zobaczyć, co to było.
Welcome to the Nylon Zoo. Nie wiem, trzy zwierzaki są. Zoo bym tego nie nazwał, ale... Okej, więc chyba chodzi
No, powiedzcie mi, słuchajcie, widzowie w komentarzach, czy ta Australia taka jest super? Bo z tego, co widzę, to na razie boska szałwia, A K A boski szczur, pokazuje mi dmuchane zwierzaki.
chodzi o to, że można tam wejść, bo widzę okienka są w środku, więc dla dzieciaków takie
Ciekawe, czy wejdzie.
atrakcje, ale nie, trzy sztuki, jakiś niby szczur, niby jaszczurka i niby żółw. Okej.
No, atrakcje przyciągają tego, komu chodzi to po głowie. Także podejrzewam, że boska palma zajarany tym, że zobaczył dmuchane gdzieś tam zabawki, już chciał wejść do środka i chciał, wiecie, odstresować się po tej całej sytuacji, która wynikła z jego kanałem.
Okay. Dotarliśmy na miejsce.
Dobra, o tutaj boska palma pokazuje tutaj czaszki, także to ominiemy, bo wiecie, horrorów to my oglądać nie chcemy. Proszę bardzo, boska palma z A K A Szczur Boży, A K A Boska szałwia, zestresowany, popłakany, wary wyschnięte. Co ty robisz tymi ustami, człowieku? Co ty robisz tymi ustami? Że masz takie wyschnięte wargi, no.
No to zbyt dużo ujęć ze środka nie nagrywałem, bo to wiadomo, może nie do końca jest mu takim wideo,
Oj, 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 co tutaj się wydarzyło? Widzowie, co tutaj się wydarzyło? Boski szczur w całej okazałości, proszę bardzo.
żeby
E, I ta oto gadzina ma czelność w komentarzach i filmach, które tworzył o Cambo Uniwersum, wyśmiewać inne osoby, wyśmiewać innych facetów, przystojnych, zarobionych, ogarniętych, wyuczonych, władających językami, sypiających z pięknymi kobietami. I taki oto szczur, proszę Państwa, A K A Boska Szałwia z wyschniętymi warami,
Pizza.
który wygląda jak dopiero co, że tak powiem, wyszedłby z jaskini.
nie do końca jest mu na taki bardzo refleksyjny jakiś tam materiał. Dużo historii jest związanych z imigrantami tutaj, no bo ta historia,
No to poopowiadaj tę historię, bo jak na razie to tutaj nic ciekawego chłopaku nie pokazałeś. E, tej gęby to ja już oglądać nie chcę, także <laughs> słuchaj, lepiej nagrywaj już te mosty i te rzeki i te dmuchane pluszaki.
Żeby się dostać na drugą stronę rzeki, no to można też...
No dobra, słuchajcie, myślę, że yy, ten film...
Is that a video?
Yep, it is.
Hmm. That would be perfect if we take a picture.
No, we can take a picture too. Mamy jedzonko i za chwilę będziemy mieli pićko też, więc...
Ten film, słuchajcie, już zostawiam. Sprawdzimy jeszcze jeden gniot e, boskiej szałwi.
Można powiedzieć, że clickbaitowy artykuł.
O.
Zobaczmy jak
Clickbaitowy to jesteś cały twój ty kanał. Boska szałwia. Ale słuchajcie, ośmiornica nie śpi, ośmiornica patrzy, ośmiornica jest wszędzie, ośmiornica pobiera opłaty za swój content i takie rzeczy właśnie będą się działy. Także jeden wielki scam. Zobaczmy, kanał Boskiej Szałwi, jak sam tutaj nazwał, jeden wielki scam, clickbait i tak dalej. Także jedziemy, jedziemy, zobaczymy tutaj jeszcze e, jeden film Boskiej Szałwi, a k a Boskiego Szczura, Szczura Bożego. No dobra, pokaż ten scam. Przejdźmy również tutaj do sekcji komentarzy, które drastycznie maleją. Nie ma hejtu, już nie ma komentarzy. Także słuchaj, powiedz tutaj, odnieś się do tych wszystkich widzów, którzy subskrybują twój kanał, którzy dalej czekają, że być może Boska Szałwia, a k a. Szczur Boży, jeszcze nagra chociaż jeden, jedyny film o tutaj uniwersum z Kambodży. Zostawiłeś wszystkich widzów. Co ci biedni widzowie mają teraz zrobić? Gdzie oni mają się podziać? Gdzie mają szerzyć hejt, który tak podsycałeś? <laughs> Proszę bardzo, napisał widz do ciebie. A co tu się stanęło? Zniknęły filmy. Zmieniłeś content? Tak czy owak powodzenia. No, brawo, brawo dla widza. Został z tobą mimo to, ale na jak długo, to się jeszcze okaże.
clickbaitowy artykuł udało się jeszcze wprowadzić na rynek.
Boski szczurze, no zobacz, jak ty wyglądasz.
Koniec. Skąd nadejdzie zagłada świata?
Ty masz czelność śmiać się z prawdziwych mężczyzn.
Być może są też tutaj jakieś przewidywania co do daty, kiedy miałoby się to wydarzyć, więc możemy zweryfikować
No słuchajcie, niestety, ale nie mogę tutaj nic pozytywnego powiedzieć, ponieważ takie gnioty to już jest, to już jest poza wszystkim.
o pięć tysięcy odmiany. To może sprawdźmy jeszcze ten
Słuchajcie, ktoś wychodzi z domu z Cambo Uniwersum, Płaci za taksówki, płaci za paliwo, płaci za tuktuki, płaci za szofera, jeździ, nagrywa, pokazuje. A tutaj siedzi głowa i omawia gazetę. Gazetę,
Ten czas
o której sam nie ma zielonego pojęcia.
zmienił mi się języka czemu.
Także słuchajcie, nie będę więcej tutaj odnosił się do tego e, szczura Bożego. Ogólnie kanał jest pozamiatany, ośmiornica wydała zlecenie, kanał jest pozamiatany, kanał już się nie podniesie, kanał, jeżeli się podniesie, kanał będzie płacił, content będzie kontrolowany, a boska szałwia, A K A Szczur Boży, papa. Pozdrawia cię szeryf z Kambodży.